Dzisiaj jedziemy do Margaret River, słynnej mekki surferskiej i miasteczka surferskiego, gdzie odbywają się Mistrzostwa Świata. Słynie ono oczywiście z zajebistych fal.
Kangaroo?
Kocham to miejsce i jest tutaj naprawdę bajkowo zresztą.
Oh,
Sami zobaczcie. Wow. So nice. Przyszłam na kawkę. Takie piękne miejsce. Tutaj ludzie pływają tylko. Ale czad. Biały piasek, turkusowa woda. Te widoki mówią same za siebie. Oczywiście jestem początkującą surferką, ale naprawdę sprawia mi to ogromną radość. Mam nadzieję, że będę mogła kontynuować teraz i później w Europie.
Co za widok. Nie widać tak niestety na kamerze, jak jest w rzeczywistości. Niesamowite. Teraz trochę lepiej widać. Wow. Piękne.
Dzień dobry, kochani. Jestem na plaży. Właśnie skończyłam surfing. Nie wiem, gdzie mam się patrzeć. Chyba tutaj. Było cudownie. Tam mój mate jeszcze surfuje. Nie wiem, czy coś słychać, bo wieje wiatr, ale było zajebiście. Idę się przebrać, bo się nie wyspałam. No, a świat wygląda pięknie. Dzień dobry, kochani. Witam z plaży o nazwie aborygeńskiej, więc nie wiadomo jakiej. Właśnie surfowałam i było cudownie. Nie zapomniałam.
Na chwilę. Cały czas jestem początkująca, ale robię progres. Jest duży wiatr. Także trzymajcie się, kochani, buziaczki, całuję i do zobaczenia może niedługo w pięknym kraju Australia. Pisiak. Mój dzień już się kończy, a ja wracam powoli do domu. Było cudownie, jak zawsze, i następnym razem chętnie pokażę Wam więcej. Pa!